Witamy, jesteśmy już w Krakowie na rynku głównym. Za nami maluje się pięknie oświetlony kościół mariacki, a po naszej prawej stronie sukiennice.
Pięknie oświetlony?
No jest oświetlony pięknie, bo był przed chwilą, tam słońce było. <clears throat> W miejscu, w którym się znajdujemy, w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku miał miejsce hołd pruski.
Okej.
Bardzo ważne wydarzenie w historii Polski. Jak nie wiecie co to, to sobie wygooglujcie. Ale miał miejsce tutaj. Dobrze, idziemy?
Tak.
Dawniej ratusz wyglądał tak. Budynek z wieżą, a do dzisiaj została tylko wieża. Co pan robi?
To jest nieprzewidywalnej przewidzce. Ile chcesz, możesz rzucić do bajki i wybrać swoją nieprzewidywalną przepowiednię. Ale z uśmiechem.
Przepowiednie.
Pan ci będzie wróżył.
Będzie mi pan wróżył?
No, pani sama wybierze swoją.
No. A nic mnie nie ugryzie?
Nie.
Dobra.
Dziękujemy. Niech gwiazdy odbijają się w twoich oczach. O.
Postanowiliśmy spróbować na obiad lokalnej kuchni. Wybraliśmy restaurację, która wydała nam się najbardziej związana tutaj z Krakowem, jako że wokół nas wszędzie jeżdżą tutaj bryczki po rynku, to wybraliśmy taką, w której logo jest konik. I teraz będziemy próbować tradycyjnej krakowiańskiej kuchni. Chcesz coś dodać jeszcze? Czy po prostu zrobisz ładny uśmiech, strzelisz z oczka i podbijesz wyświetlenia? Wyszliśmy właśnie tutaj z Horror House'u. Lostsouls, jeśli się nie mylę, nazywał się. Dwóch chłopaków zostało ze mną do końca, bo Wiktoria już w pewnym momencie zrezygnowała z tego przechodzenia, bo ją szarpali za włosy.
Ale w tym,
No co na koncert nie jest zbyt korzystne.
ale w tym, co e, był jakby psychiatryk, to ja rozwiązałam, jak musimy wyjść. Więc bądźcie ze mnie dumni i zostawiajcie dla mnie łapkę w górę.
Co tam się mówiło? Jesteśmy właśnie pod stadionem Tauron Arena w Krakowie, gdzie za chwilę, czyli za jakieś pół godziny, zacznie się koncert Malumy. Powiedz swoje emocje, opisz. No, ładne opisanie, naprawdę, <laughs> ale przynajmniej oboje się cieszymy bardzo na to.
To mam do powiedzenia.
No i miejmy nadzieję, że ten koncert będzie jeszcze lepszy niż go sobie wymarzyliśmy. Także do zobaczenia.
Nie no, lepszy nie będzie, bo ja sobie wymarzyłam, że zaśpiewam mi sto lat, ale to się nie stanie. Ale, ale mam nadzieję, że też będzie fajnie.
Dobrze, do zobaczenia.
Bye!
Mujeres solteras, single ladies, single ladies.
Make some noise.
Ella no está buscando novio, quiere salir a joder. Yeah, yeah.
I have to say that I'm gonna be back pretty soon. My next show here is gonna be in Gdansk. It's gonna be July eleventh. See you in July. See you in July.
Widać, nie widać mnie.
Widać. Nie musisz się przychylać, widać.
Nie widać. Okej. I na koncercie kupiliśmy sobie, ja kupiłam sobie bluzę z kapturem.
Just bought a black Ferrari.
Jeszcze na plecach ma rozpisaną całą e, trasę koncertową. Szukałam, jak to jest po polsku, przepraszam.
Sorry, but I don't need a plan like you've been on T V. And I should come back to your place. Hola, let me set you straight. School's in session, let me educate. Who the hell do you think I am? I don't give a fuck about your Instagram. Listen up, cause I'm not that girl. Ain't enough liquor in the whole wide